Sponsorem kanału jest L V Bet, legalny bukmacher, który ma ofertę dla graczy pełnoletnich. Siemano, piernikowe świry, kolejne ulane testy. Nie mogło zabraknąć produktów z Torunia. Odwiedziliśmy niedawno Toruń. Wczoraj na pewno oglądaliście odcinek na kanale L V Bet, kolejny Football Trip, a właściwie Hockey Trip. Kto jeszcze nie oglądał, odsyłam na kanał naszego sponsora, żeby nadrobić i obejrzeć. piętnastu uczestników, wszystkie możliwe rodzaje pierników, jakie otrzymaliśmy od naszych widzów. Są katarzynki, są toruńskie z adwokatem, do wyboru, do koloru, batony piernikowe. Będę po prostu zasłodzony totalnie. Nie jestem wielkim fanem pierników i być może to będzie fajnie, bo będzie miarodajne. Wydaje mi się, że one wszystkie są smaczne i są słodkie. Jeżeli macie znajomych, którzy uwielbiają pierniki, zajadają się nimi i zawsze na urodziny czy imieniny kupujecie im pierniki, obejrzyjcie ten odcinek, pokażcie im ten odcinek, bo być może wspólnie ze mną odkryjecie nowe smaki, które staną się absolutnym hitem. Pierniki nadziewane w czekoladzie o smaku morelowym. Edycja specjalna. Jest to marka Kopernik od tysiąc siedemset sześćdziesiątego trzeciego roku. Pierwsze morelowe, drugie też w bardzo ładnym, wykwintnym opakowaniu z serca fabryki. Pierniki nadziewane w deserowej czekoladzie. No troszkę inne. W deserowej czekoladzie, ale też są o smaku morelowym. Pierniki nadziewane w białej czekoladzie. Smak czarnej porzeczki. Toruń słynie z popularnych katarzynek. Oryginalna receptura od tysiąc siedemset sześćdziesiątego trzeciego roku. Katarzynki są takie bez czekolady na zewnątrz. Obok mamy mniejsze katarzynki, klasyczne, z czekoladą na zewnątrz. Baton piernikowy z nadzieniem owocowym w czekoladzie. Również marka Kopernik. Serce piernikowe w deserowej czekoladzie z dodatkiem miodu. Dla fanów miodu. Delikatny orzech laskowy, pierniki z nadzieniem kremowym. Katarzynki w wersji dużej. Nie wiem, czy to nie są przypadkiem te same. Tak, wydaje mi się, że to mogą być te same, tylko w mniejszym i większym wydaniu. Serca toruńskie, legendarny smak, pierniki lukrowane. Iced Gingerbread. W takim efektownym, biało-beżowo-brązowym opakowaniu. Kolejne opakowanie. Aksamitny adwokat. Pierniki z nadzieniem kremowym. Oblane lukrem o smaku pomarańczowym, czyli też lukrowane, ale widzimy tu kolor pomarańczowy. Kolejne z serii Serca Fabryki. Pierniki nadziewane w gorzkiej czekoladzie, aż siedemdziesiąt dwa procent kakao w czekoladzie o smaku pomarańczowym. Sekretne receptury, kilkusetletnia tradycja i wiedza pokoleń mistrzów piernikarskich, której jesteśmy spadkobiercami. Serduszka toruńskie w czekoladzie o smaku śliwkowym. Powiem Wam szczerze, że zdarza mi się kupić takie oto pierniki dla małżonki, która uwielbia pierniki. I ostatnie na naszej liście, kolejne lukrowane serduszka toruńskie, legendarny smak, niepowtarzalna receptura, jeszcze delikatniejsze, Klasyk. W Zakopanem mają oscypki, a w Toruniu mają pierniki. To jest ich znak firmowy. Otwieramy. Pierwsze z nich z nadzieniem morelowym. Zapach mocno czekoladowy. Ta czekolada nie jest turbo słodka. Ten piernik też nie jest przesadzono, przesadnie słodki. Dość gęsta konsystencja, w konsystencji nadzienie morelowe. Była to edycja, którą przygotowali specjalnie na osiemnasty konkurs chopinowski. Bardzo dobry. Zjadłem go w całości. Fryderyk Chopin zadowolony i ja również zadowolony. Komisja Gier i Zakładów po wnikliwym przeanalizowaniu doszła do wniosku, że te katarzynki są takie same jak w dużym opakowaniu. Zatem nie mamy piętnastu, a mamy czternastu partycypantów w dzisiejszych testach. Zobaczcie, charakterystyczny kształt katarzynki. Nadzieniem jest po prostu ciasto piernikowe. Genialny piernik, czy do kawy, czy do, do herbaty. Idealny na każdą okazję. I nie są przesadnie słodkie, to też jest ważne. Katarzynko, możemy się tym szczycić, możemy to pokazywać obcokrajowcom w innych krajach. Produkt dobry dla wegan. Jest tutaj charakterystyczny symbol. Ania Mucha co chwilę robi awanturę, że płaci za dużo za sałatkę wegetariańską. Łyk wody i jedziemy dalej. Delikatny orzech laskowy, pierniki z nadzieniem kremowym. Jest w kształcie serduszka. Czuć czekoladę. Mmm. Jest nadzienie. To nadzienie jest kremowe z nutką orzechów laskowych. Mój smak. Piernik, w którym jest dodatek masła orzechowego. Tylko nie tradycyjnego takiego jak jedzą w Stanach, tylko takiego masła czekoladowo-orzechowego. Bardzo dobrze się to komponuje. Absolutny top. Stawiam je nawet wyżej od dwóch pozostałych. Lecimy dalej. Pierwsze z lukrowanych mm, pierników. Serca toruńskie. Legendarny smak. Po dzisiejszych testach to będę miał delikatną przerwę w jedzeniu pierników. Zobaczcie, serduszko. Zdrowie na budowie. Klasyk. Przypomina mi się smak dzieciństwa. U dziadka, u babci. Razem z rodzicami przyjeżdżaliśmy. Dyskusja przy stole. No i tam na talerzyku leżały między innymi takie pierniki z lukrową polewą. Mały człowiek podbiegał i łapał takiego piernika. Bardzo dobry, genialny smak. Nasiona sezamu i orzechy arachidowe. Właśnie, orzechy. Jest tutaj wyczuwalna ta nutka orzechowa, ale ona jest na drugim albo na trzecim planie. Na pierwszym jest lukier. Absolutny top. No ciekaw jestem, czy któreś po prostu od razu odrzucę. Wydaje mi się, że będzie ciężko dzisiaj o to, bo są to bardzo dobre i markowe rzeczy. Jak dziewczyna wasza, narzeczona, czy też żona, czy przyszła małżonka uwielbia słodycze, to musicie zrobić to, co my. Zainwestować w podróż do Torunia, trzy godziny z Warszawy pociągiem. Kupujecie największy kosz, pani wam doradzi, klękacie na jedno kolano. Jest ten kawałek Everything I Do, I Do It For You, Bryan Adams. No przecież każda dziewczyna go zna. Dajecie taki zestaw, otwieracie jedną czy drugą paczkę tych pierników. Ty przekazujesz tego piernika jej, ona tobie. Dochodzi do kontaktu między piernikiem a ustami, a potem do Pocałunku. Serca piernikowe w deserowej czekoladzie z dodatkiem miodu. No ciekaw jestem, czy ten miód rzeczywiście będzie aż tak wyczuwalny. Fajne jest to, że tutaj jest pudełeczko, czekolada na pierwszym planie. No idzie ten miód. cztery procent miodu. Wydaje mi się, że może nawet troszkę mniej. Trochę mnie zawiodło to, że tego miodu tutaj nie czuć, no skoro jest na etykiecie. Także przepraszam, ale pierwszy zestaw idzie na drugą stronę, gdyż jak ktoś oczekuje miodu. Serduszka toruńskie w czekoladzie o smaku śliwkowym, właściwie z nadzieniem o smaku śliwkowym. Też dobre dla wegan, to też jest ważne. Ten zapach czekolady jest taki łagodniejszy. Jest tego nadzienia sporo. Bardzo dobre. To nadzienie jest turbo śliwkowe. Tyle cukru jednego dnia. Zjadłem jedno w całości. Jestem jak najbardziej na tak. Z prawej czy z lewej? Z lewej czy z prawej? Ze środka, moi drodzy. Aksamitny adwokat. Nie jestem fanem adwokata, jeśli chodzi o trunek, ale może te pierniki urzekną mnie. Uch. No, adwokatem naprawdę mocno tutaj daje. Mają one kształt serduszka. W środku mają nadzienie adwokatowe. Jest. I to nadzienie jest bardzo intensywne. Jest zdecydowanie na pierwszym planie. Trochę skrada show temu piernikowi, który jest wewnątrz. Mnie nie urzekła historia tego adwokata. Nie moje smaki zupełnie. Nadzienie dwadzieścia procent. Syrop, syrop glukozowy, cukier, woda, tłuszcz kokosowy, przecier jabłkowy, spirytus. Nie i długo, długo nie. Tu cztery, i tu trzy i siedem przed nami. Jesteśmy na półmetku. Pierniki nadziewane w białej czekoladzie i o smaku czarnej porzeczki. Miałem taki epizod, że strułem się black kurantem i potem miałem reflux. Przez kilka lat potem nie mogłem ani pić soku z czarnej porzeczki, ani też pić y, różnych trunków. Okrągły piernik w białej czekoladzie. Pachnie genialnie. Ależ to genialnie ktoś spasował. W środku to ciasto piernikowe, które jest genialne. To nadzienie o smaku czarnej porzeczki. Absolutny hit. Zdecydowanie odkładam na dobrą stronę mocy. Pokazuję, objaśniam. Hit. Było z prawej, to teraz z lewej. Serduszka toruńskie. Lukrowane. Też dobre dla wegan. Wolne od G M O. I certyfikat jakości mają. I o, i tutaj w tym zapachu na pierwszym planie jest właśnie piernik. Mm. To do kawusi to jest jak znalazł. To jest taka kwintesencja. Takie najlepsze z najlepszych. Nie trzeba udziwnień. Tu nie trzeba żadnych na, na, nadziewania czymkolwiek. Hit. Uff, mam nadzieję, że nie odchoruję dzisiejszych testów. Wody, wody. Katarzynki, tym razem bez nadzienia czekoladowego na zewnątrz. Ciasto na zewnątrz, a nie czekolada. Ciasto piernikowe, pachnie piernikiem. Czyli taki sto procent piernika w pierniku.
Mmm, ale to jest suche strasznie. To trzeba popijać wodą za każdym razem. Jak katarzynki to z czekoladą, bo ta czekolada dodaje takiego spoiwa i lepiej się to nawet gryzie i lepiej to mieli się. Także przepraszam Cię, Katarzynko, ale idziesz tutaj. Chciałem przeprosić Tomasza Drwala, bo jestem amatorem białego pieczywa. Odstawiłem to białe pieczywo.
Pieczywka.
Pieczywka. Na cóż mi ta dieta, jak ja podczas takich ulanych testów, które robię specjalnie dla Was, ten zastrzyk insuliny jest chyba jeszcze większy niż w białym pieczywie. Czuję go po prostu w swoim organizmie. Dobrze, baton piernikowy z nadzieniem owocowym. Solidnie wygląda, jest bardzo gruby i wydaje mi się, że mimo że ma czterdzieści siedem gramów, to kaloryczność jego musi być totalnie olbrzymia. trzysta osiemdziesiąt cztery kalorie w stu gramach. Czekolada na zewnątrz, czekolada z boku. Jest bardzo słodki, to nadzienie też jest słodkie. To ciasto jest klasyczne, tak jak w tych wszystkich. To jest wszystko oblane czekoladą, mocno słodką czekoladą. Jak ktoś lubi batony i lubi słodycze i do tego jeszcze lubi pierniki, no to tutaj ma dwa w jednym. Z serca fabryki pierniki nadziewane w deserowej czekoladzie o smaku morelowym. One będą się czymkolwiek różniły od tamtej opcji, mm, która była z Fryderykiem Chopinem, bo być może to jest to samo, tamta była jakaś e, limitowana edycja. Wydaje mi się, że jest różnica w czekoladzie. Były pierniki nadziewane w czekoladzie o smaku morelowym, ale tutaj ta czekolada jest lepsza. Nadzienie jest podobne, jest to czekolada deserowa. I to jest główna różnica pomiędzy tymi dwoma produktami. Ten jest lepszy, moi drodzy. Toruńskie legendarny smak oblany lukrem o smaku pomarańczy. Są wyczuwalne te nuty pomarańczy na tym lukrze. Mmm, efekt jest genialny. I lukier, i ciasto przeżarte tą, tym smakiem pomarańczy, ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu. To jest hit. Gdyby nie był to czternasty zawodnik, w dzisiejszych testach to zjadłbym całe. siedemdziesiąt dwa procent kakao w czekoladzie. I też ma smak pomarańczowy. No i pachnie też gorzką czekoladą. Jest wyczuwalny ten posmak pomarańczowy, ale ta gorzka czekolada jest tak intensywna, niedobra, dla mnie przynajmniej, nie smakuje mi, że tutaj no, no zdecydowanie to idzie chyba nawet na sam koniec. Nie moja bajka. Przed nami było czternastu zawodników. Jedynie czterech, pokazuję na palcach, nie smakowało mi. Ten adwokat zdecydowanie na nie. Z dodatkiem miodu. Ja tego dodatku miodu tam w ogóle nie wyczuwałem. Katarzynki w samym cieście bez polewy czekoladowej. Zdecydowanie na nie. Cała reszta na plus. Na pewno na podium musi znaleźć się biała czekolada i nutka czarnej porzeczki. Chyba cztery będę musiał wyróżnić. Te o smaku pomarańczowym, lukrowane, klasyczne, bez udziwnień.
Po prostu lukier i ciasto piernikowe. No i te orzechowe. Ale jeżeli miałbym wybrać jeden, jedyny produkt z całego tego zestawienia, to to jest ekskluzywny produkt. Ktoś wpadł na ten pomysł, ja mu za ten pomysł gratuluję. Pokazuję raz jeszcze. To jest numer uno. Kochajcie się i pamiętajcie, wszystko z umiarem. Tak samo ze słodyczami. Ja dzisiaj przesadziłem i wiem, że to odchoruję, ale zrobiłem to dla Was. A jeżeli macie swoje przemyślenia na temat pierników, być może któreś z tych są Waszymi ulubionymi albo nie, nie było tutaj w zestawieniu tych, które jecie na co dzień, napiszcie nam o tym w komentarzu. A ja teraz kładę się do łóżka, będę spał. I na końcu powiem po francusku bon voyage.